Hej, zapraszam Was do obejrzenia instrukcji wymiany zbiorników w drukarce Brother D C P J pięćset piętnaście U. Włączamy drukarkę. Otwieramy drzwiczki dostępu do zbiorników. Przyciskamy dźwignię blokady nad zbiornikiem, który chcemy wymienić. Wyciągamy zużyty zbiornik. Rozpakowujemy nowy zbiornik z opakowania. Zdejmujemy taśmę zabezpieczającą. Zakładamy nowy zbiornik do drukarki. Dźwignia zablokuje zbiornik w odpowiedniej pozycji. Zamykamy drzwiczki dostępu do zbiorników. Drukarka wyświetli komunikat z zapytaniem, czy wymieniłeś dany kolor. Dla potwierdzenia wciskamy plus, czyli tak. W menu drukarki możemy sprawdzić poziom atramentów. Wciskamy kolejno menu, zarządzanie tuszami, OK, strzałka w dół, poziom atramentów, OK. Aby wykonać wydruk testowy na panelu drukarki wybieramy kolejno menu, zarządzanie tuszami, OK, jakość druku, OK, start. Wymiana przebiegła pomyślnie. Sami widzicie, że proces jest bardzo prosty. Zapraszam do oglądania innych filmów instruktażowych na naszym kanale na YouTubie oraz na stronę naszego sklepu drtusz kropka p l, gdzie znajdziecie materiały eksploatacyjne do wielu drukarek.